Cygański tabor, pokazy Dirt jumpingu, koncerty na pływającej scenie, historyczne stoiska oraz rejsy łodzią słowiańską Dobrawa czekały na Szczecinian, którzy w weekend pojawili się w okolicy jeziora Rusałka.
Najbardziej oczywiście szczęśliwe są dzieci. Jak jeszcze mogą potrzymać wiosło albo coś powiosłować, no to tak jak właściwie po to się robi, to nie? Żeby komuś tam dać trochę radości.
Wydarzenie Szczecińska Majówka to kontynuacja zapoczątkowanej w 2010 roku idei ożywienia uroczego jeziora Rusałka, podczas której działania odbywają się nie tylko na lądzie, ale także na wodzie.
Jesteśmy szczecińską drużyną, drużyną Grodu Trzygłowa. Witam serdecznie. No, dzieje się tutaj bardzo dużo. W naszym obozie, w obozie drużyny, można było pokosztować podpłomyków, chlebka ze smalczykiem, podpiwka, czyli dawnej Coca-Coli. W obecnym czasie odbywa się droga wojownika. Panowie w pełnym wyposażeniu <laughs> biegają, zaliczając odpowiednie bazy, to nazwijmy to umownie, no i piją tajemny napój z rogu.
Impreza zakończyła się widowiskiem multimedialnym.